Cześć, dzisiaj pokażę Wam zdobienie w tematyce Halloween. Mojego tipsa pomalowałam kolorem Materialista i topem Stracciatella, który ma wykończenie matowe. Nie dociskajcie ołówka zbyt mocno, żebyście nie mieli później problemów z jego zakryciem. Do malowania będę używać pędzelka zero zero siedem. Zacznę od czarnych wycięć w dyni. Użyję do tego czarnej pasty. Nakładam kolor bazowy, który stworzy podstawę dla dalszego cieniowania. Ciemniejszym pomarańczem podkreślę linię z mojego szkicu. Musicie robić to precyzyjnie, aby nie zaciemnić rysunku, ale zaznaczyć te kształty, które są ważne dla kompozycji. Po utwardzeniu w lampie maluję ogonek, do tego używam hybrydy Frogella i pasty czarnej. Po utwardzeniu przechodzę do kolejnego etapu, którym jest cieniowanie. Poprawię czarne elementy, utwardzam. Dodam białe linie, żeby zrobić rozbłysk. Na koniec czarnym glasem zrobię cień pod dynią. Maluję supermatem i zdobienie gotowe.